Nadszedł ten dzień! Będziemy myli włosy, bo czasem się zdarza, że myję głowę. Jeżeli są tu jacyś trycholodzy, którzy powiedzą: it's not a good idea, mówcie mi, że mogę robić coś lepiej. Moja forma mycia głowy to jest forma mycia OMO, czyli odżywka, mycie, odżywka. Moje włosy, jeżeli ja nie myję ich raz w tygodniu, to jest bliżej dreadom. Nie lubimy się. Nikt mi nie zapłacił za to, że mówię o tych produktach. Korzystam z nich od lat, uważam, że działają. Tangle Teezer. Zanim zacznę rozczesywać, to nakładam na włosy odżywkę. To jest odżywka Cantu, marka dostosowana do wysokoporowatych włosów. Nie zabiorę kamery pod prysznic, bo to nie jest ta platforma, więc idę zmoczyć głowę. Moje włosy są teraz turbo mokre. Nówka sztuka, funkiel nieśmigana i cyk we włosy. Staram się, żeby ta odżywka dotarła do jak najgłębszych zakamarków moich kołtunów, żeby moje włosy były rozczesywalne. Taką odżywkę zostawiam na włosach na 2-3 minuty. Idę rozczesać włosy pod bieżącym strumieniem wody. On rozluźnia i powoduje, że włos łatwiej wchodzi pomiędzy grzebyki szczotki. Jeżeli nie chcecie stracić dużej ilości włosów, nie chcecie wyrywać, włos się łatwiej rozczesuje, przez to też mniej włosów zostaje w szczotce. Włosy są, powiedzmy, rozczesane. Wciąż mam jeszcze kołtuny. Przechodzimy do drugiego stepu OMO, czyli mycia. Szampon, który odnawia store. Ja w tej chwili używam jakiegoś tego z keratyną. Szampon. Ile wlezie? Lubię, jak się dobrze pieni i wmasowuję go głęboko, potem porządnie spłukuję. I teraz trzeci etap OMO, czyli nakładamy drugi raz odżywkę. Zależy mi, żeby dokładnie wmasować odżywkę w każdy kosmopasmyk. Czy zużywam dużo produktu? Tak. Żeby były <laughs> rozczesywalne. Kiedyś, jak byłam dzieciakiem, zakładaliśmy się, czy spotkamy typa. Mówiliśmy na niego ogon bobra. Miał takiego jednego szerokiego dreda. Od tamtej pory stwierdziłam, że nie chcę mieć ogona bobra. I tak nałożoną odżywkę zostawiam na dobre 15 minut. Ja pożam komórkę. Zamazam, zamazam, zamazam. 15 minut później rozczesuję je Tangle Teezerem na sucho, wczesując w tym samym produkt bardziej we włosy. Nie jestem w stanie do końca rozplątać swoich włosów. Rozszarpujemy. Być może to nie jest dobry sposób. Ja nie jestem żadnym specjalistą, jestem zwykłą babą z internetu. To są włosy, które mi wypadły. Czy ja powinnam to wrzucać do bio? Zaraz będziemy suszyć. Nie używam mikrofibry ani koszulki chłopaka, żeby osuszać włosy, ponieważ w momencie, w którym wcieram aktywator skrętu we włosy, woda sama się wyciska. Nie stylizuję włosów na palec. Lubię, jak moje włosy są wolne. No naturalny skręt. Ja używam suszarki z dyfuzorem. Ustawienie najwyższe. Odpalam sobie jakiś miły serial. Już w lekko suszone włosy wcieram olejek. Robię to w połowie suszenia i robię to pod koniec, jak już wysuszę włosy. Przed dosuszeniem do końca. Czasami lubię też, żeby włosy się wysuszyły same. Tada!